No i tu się totalnie zgadzam, że wiecie, jakby nie jest, nie, nie ma nic strasznego w tym, że koń na przykład behawioralnie jest zły, że trzeba go wyleczyć, że trzeba coś zrobić, że jest w jakiś sposób niebezpieczny, bo to wszystko idzie wypracować pracą, jeżeli wiemy, jak to zrobić i, i mamy trochę odwagi. Ale najgorszą rzecz, jaka może nas przytrafić, to właśnie jest to, jak konie chorują. Nie jesteśmy wtedy w stanie już nic zrobić. Jedynie co, to czekamy, czekamy na decyzję weterynarza, czekamy na, na, na reakcję organizmu i to jest po prostu, to jest najgorsze, co może być. I po stracie Arizony totalnie to rozumiem. To, że was kopnie, to, że was rzuci, to, że was połamie, to jakby serio, to jest nic, nie? Uuu. Jak to się stało? Okej. Nie podskoczył. No powiem wam, że ogólnie wywrotki z końmi są czymś strasznym. Ja przeżyłam jedną wywrotkę z koniem. Nie, dwie w sumie. Dwie w sumie wywrotki z koniem przeżyłam. I powiem wam, że to jest coś najstraszniejszego, co możecie sobie wyobrazić. Ze względu na to, że po prostu to się dzieje tak szybko, że wy nie macie czasu na żadną reakcję. Jak ten koń na was spadnie, to jest pozamiatane.
I'm coming, King Julien. Tra la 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 la.
No, ludzie. Wiecie co? Jaki morał jest z tej bajki? Taki, że jak jeździcie oglądać konie, to po prostu każecie wsiadać właścicielowi i ten właściciel ma przeprowadzić praktycznie całą jazdę, żebyście zobaczyli, jak ten koń chodzi, chociaż czasem niefartem traficie tak, że pod właścicielem koń będzie chodził super, a wy wsiądziecie i zrobi wam taki surprisik, ale na pewno bezpiecznie jest, żeby, wiecie, nie, nie, nie ufacie ogłoszeniu, że koń jest zajeżdżony i grzeczny i super, tylko pierw wsiada osoba, która za to odpowiada, wy oglądacie, nagrywacie sobie filmy, jak wam pozwolą, żeby zobaczyć, czy koń jest w ogóle czysty w ruchu. Nie wsiadacie na pierwsze mięso armatnie, bo możecie tak skończyć. Taka dobra rada od Czechowskiej, która jeździła oglądać różne konie. Aj. Wiecie, to taka mega pechowa sytuacja, no nie? Jak się wpadnie pod konia i tak jakby widać, że ten koń, w sensie ogólnie żaden koń, jak jest normalny w ten sposób, jest wszystko w porządku z nim w głowie mu, to nie będzie chciał was podeptać. No nie to, że was nadepnie czy coś, to to już jest sytuacja, w której on nie ma wyjścia i też będzie się starał jak najszybciej z was zdepnąć, ze względu na to, że wy jesteście, <laughs> jakby to brzydko nie zabrzmiało, jesteście niepewną e, powierzchnią do, sta- do stanięcia, no nie? Więc ten koń też się boi nadepnąć na was, żeby jemu się coś nie stało. No i jakby konie też nie są aż takie głupie, że jakby też nie chcą wam krzywdy zrobić, więc to jakby E, no, wiesz, no trafiają się takie pechowe sytuacje, no jakby ten koń już nie miał co z sobą zrobić, nie miał gdzie tej nogi dać, nie? Jakby bardzo pechowo, mam nadzieję, że wyszła z tego cało, bo wygląda boleśnie mega.
No, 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 no. No. Guys, guys, I need you to spam Rozzy chill, Rozzy chill, Rozzy chill, Rozzy chill.
Matko jedyno.
No, Rozzy, don't chill. No, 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 no. No. Guys, guys, I need you to spam Rozzy chill, Rozzy chill, Rozzy chill, Rozzy chill.
Kurczę, naj, najgorsza opcja wywrotka z koniem.
No, Rozzy, don't chill.
Ale też to tak w miarę szybko się koń pozbierał.
No, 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 no. No. Guys, guys, I need you to spam Rozzy chill, Rozzy chill, Rozzy chill, Rozzy chill.
No to jest jedna rzecz, która mnie przeraża w jeździectwie chyba.
No, Rozzy, don't chill.
Znaczy, no choroby koni, no nie, i wywrotki. Autentycznie powiem wam tak, że właśnie kiedy jesteś już na takim poziomie jeździectwa, że mocne wędzidła i walnięte konie nie są już wcale dla ciebie okej, tylko dodają do myślenia. I wiecie, o co to w tym chodzi, że zazwyczaj mocne wędzidła są ucieczką od problemów, zamiast przepracowania tego, to po prostu ten koń, wiecie, sprawianie mu coraz większego bólu, zamiast rozwiązania problemu, jaki, wiecie, się dzieje. I to jest, to jest okropne i na zawodach też niestety często to widzimy. Mało kiedy widzimy najprostsze wędzidło, najprostsze ogłowie, który, na którym przejedzie, wiecie, zawodnik cały parkour. Po prostu widzimy takie okropne dźwignie. No nie fajnie. I tak samo walnięte konie najczęściej, tak jak ja wam cały czas też mówię, walnięte konie zazwyczaj nie są walniętymi koniami, tylko albo mają problemy behawioralne, albo człowiek je skrzywdził. A najczęściej to są po prostu chore konie, którym coś doskwiera, które coś boli i one tak pokazują, że coś jest nie w porządku i potrzebują pomocy, a ludzie po prostu to ignorują i coraz, wiecie, mocniejszy trening i wszystko inne stosują, więc... Ech, ciężki temat, no. Ale im człowiek dłużej w tym jest, tym zaczyna bardziej to rozumieć i tym bardziej się to robi wszystko przerażające. Co? Co? Ej, co? Czekajcie, bo mrugłam. Co? Ziom, ziom autentycznie powiedział jolo, nie, nie jadę. Ej, wiecie, co to są za zawody? Co tam się wydarzyło? Dlaczego tak się stało? Napiszcie mi w komentarzach, jak ktoś ogarnia, o co chodzi. Co? Dlaczego? Ziom?
Okej, no czasem tak się zdarza, że dlatego trzeba bardzo pracować nad tym, żeby konie się nam nie nakręcały do przeszkód, bo możemy właśnie w ten sposób skończyć, że koń chce jolo szybko, my próbujemy wyratować sytuację i właśnie przez to, że koń chce szybko, my próbujemy ratować sytuację, to wychodzą takie rzeczy. Czasami, znaczy czasami może to jest zły pomysł, żeby dać koniu pobiec, bo to jeszcze gorzej by mogło się skończyć, ale czasami właśnie większa ingerencja, tym potem no, dzieją się takie okropne rzeczy. Dlatego najważniejsza rzecz, którą trzeba mieć w treningu i trzeba jej nie pomijać, to kontrola, nie? Ale to wiadomo, jakby czasami nawet najgrzeczniejszy koń nagle odpali wroty i jest po zawodach. <laughs> Pies lepszy od konia, słuchajcie. W sumie zabawne, aczkolwiek niebezpieczne, tak jak było wcześniej, że właśnie pies podbiegł pod konia, no nie? No chyba, że pies faktycznie już ogarnia i wie, żeby się nie wpakować pod konia, ale dalej still niebezpieczne, żeby pies sobie tak biegał, bo jak wpadnie pod kopyta, to... Uhuhu. <laughs> No ogólnie, naj... ogólnie najczęściej to są najwięksi zabójcy właśnie, w sensie wiecie, skaczecie jakąś wysoką przeszkodę, czy coś robicie, jeszcze wasze ciało nie wróciło, a koń robi uii. <laughs> To najgorzej zostać, no. Fajne. <laughs> Matko jedyno. Ale wiecie co? Co jest najśmieszniejsze, że faktycznie tak zazwyczaj jest, że wiecie, jak coś pójdzie wam raz dobrze i potem jest takie dobra, pięknie było, idealnie. Jedźcie jeszcze raz. To wsypie się wszystko zazwyczaj. Ale koks. I to jest obrazek, który mi się podoba. To jest obrazek, do którego ja bym chciała dążyć kiedyś ze swoim koniem. No. To jest czaderskie. <laughs> O, troszeczkę tak jest, aczkolwiek najgorzej i tak ma osoba, która na przykład stoi obok i czasami kogoś się uczyła albo coś na tej lonży i musi biegać za wami, no nie? Bo ta osoba w środku to jeszcze się kręci, jest spoko, ale gorzej ma druga osoba, musi dosłownie biegać, żeby przeżyć. <laughs> O, dlatego raczej jedna osoba jest w środku, nie? No chyba, że się uczycie lonżować, no to wtedy dwie. O nie, co to jest? Chomik?
Gopher?
Kret? Cóż to jest? A, teraz pytanie, zginie koń czy chomik?
Oh god, Emma.
Wygrał chomik. Ja nie mogę.
Jak czytam komentarze tego typu, to się zastanawiam, jaką trzeba być w ogóle osobą, żeby coś takiego napisać. I to ubliżanie, bo ktoś ma hucuła. Jezu. Jeżeli posiadasz tego konia, o którym piszesz, wartości auta sportowego, to nie wiem, czy wiesz, ale on nie rozumie, że on jest koniem o wartości auta sportowego. Tak samo również nie rozumie tego, że jest zamykany w boksie, że wychodzi na trening i może troszeczkę na karuzelę, żeby się rozruszać. On nie rozumie, dlaczego tak jest. Nie rozumie, czym sobie zasłużył na takie traktowanie i nie wiem, czy wiesz, ale raczej on nie jest zadowolony z takiego traktowania. W takim bardziej pozytywniejszym scenariuszu to jeszcze będzie miał możliwość wychodzenia na kwaterę, nie wiem, cztery na cztery i też się będzie patrzył na kolegów innych, co stoją na kwaterach i będzie się zastanawiał, dlaczego nie może się z nimi spotkać, dlaczego nie może ich dotknąć, dlaczego nie może się z nimi socjalizować, pobiegać razem, cokolwiek. I ja dopóki nie pojechałam do stajni sportowej, to nie wiedziałam, co to jest łykanie. Zawsze gdzieś tam przeczytałam, czy to w jakiejś książce, czy w czymkolwiek, że właśnie konie potrafią tkać i łykać. Potrafią, albo raczej nabywają to. No, przeważnie właśnie przez złe traktowanie się tego uczą, bo po prostu z frustracji wymyślają różne dziwne rzeczy takie. Wiecie, coś takiego typu choroba sieroca, tak? One się nudzą, nie wiedzą, co ze sobą robić i później wychodzą takie właśnie niefajne kwiatki z takiego traktowania koni. Kupując książkę o koniach, prawie w każdej można przeczytać, że są to zwierzęta stadne i że to są zwierzęta, które lubią duże przestrzenie. Także ja nie wiem, gdzie wyście się pogubili, gdzie wyście zabłądzili, że niestety tak patrzycie tylko na tą swoją wygodę i na te wyniki sportowe, a zapominacie o podstawowych potrzebach koni. A jeżeli jest, nie wiem, wychodzenie kontuzjogenne, to tak stwórz takie warunki, żeby nie było. Może masz niedobre ogrodzenia, może masz źle dobrane stado, które no, nie dogaduje się dobrze z tym twoim koniem. Zawsze można wszystko zmienić tak, żeby pasowało, żeby było dobrze. Nie ma rzeczy niemożliwych. A jednak jak chcesz, żeby ten twój partner w tym twoim sporcie też się dobrze czuł i e, no, chciał z tobą zdobywać te osiągi, no to chyba warto mu choć trochę się tym odwdzięczyć właśnie i zapewnić mu te podstawowe warunki, czyli właśnie stado i wychodzenie na dwór.
A no właśnie, słuchajcie, nic dodać, nic ująć, po prostu posłuchaliście ze mną TikToka, którego stwierdziłam, że to jest po prostu najmądrzejszy TikTok, jakiego widziałam w ostatnim czasie. Słuchajcie, tak to właśnie wygląda, że osoby, które mają na przykład hucułka, których nie stać na drogie sportowe konie, albo po prostu chcą konika w tereny, które dbają o niego sto razy lepiej czasami, pod względem psychicznym, no fizycznym też jakby nie patrzeć, no nie, jakby przez to, że wychodzi na pastwiska, że wychodzą na pastwiska, E, I osoby, wiecie, sportowe, te koniareczki takie, one: ach, a ty masz hucu, a to co ty się wypowiadasz w ogóle o tym jeździectwie? Co ty wiesz o koniach? Ty nie jeździsz z zawodów. Twój koń, e, nie wiem, nie stoi w kwaterze cztery na cztery. Twój koń, słuchajcie, nie chodzi do karuzeli. Nie ma u was karuzeli, to przecież jest tragedia. I właśnie dużo osób bardzo, bardzo tak źle traktuje konie, bardzo, no bardzo źle po prostu. Konie traktuje się jak takie maszynki i wiecie, chucha się, dmucha się, nie wypuszcza się tych koni. Komfort psychiczny tych koni jest strasznie zaburzony. I niestety najczęściej to jest przy koniach sportowych, że boją się ludzie wypuszczać te konie i te konie po prostu są zeschizowane, potem się dziwi, dziwić, że brykają, że gryzą, że są jakieś takie nie takie, że są dzikie konie sportowe, no nie, że to w cudzysłowie, o to koń sportowy, to on taki, wiecie, rozbuchany. No dlaczego? Dlatego, że jest skrzywdzony przez człowieka. I no co ja wam więcej mogę powiedzieć? Bardzo mądrze ktoś to podsumował, że po prostu no, to jest coś strasznego. Jeżeli my oczekujemy coś od tego konia, to powinniśmy mu też zapewnić godne warunki do życia, takie jakie on potrzebuje. A koń nie potrzebuje pięknego boksu i pięknego sprzętu. Nie, on potrzebuje wyjść z ziomkami, pobabrać się w błocie, cieszyć się życiem, a nie jechać na zawody. A dlatego na przykład też wam kiedyś mówiłam, że strasznie wkurzają komentarze, że o, twój ten koń się u ciebie marnuje. Co za głupota, ten koń się w życiu nie marnuje. Ten koń korzysta z życia. Słuchajcie, czy ten koń wie, że się marnuje? Czy ten koń chce jechać na zawody i zdobywać osiągnięcia? Nie, ten koń chce żyć jak koń. Chce wychodzić z ziomkami. A reszta zależy od nas, czego my oczekujemy. Czy my będziemy jeździć zawody, czy cokolwiek innego robić. Ten koń się do nas w jakiś sposób dostosuje. My go sobie wytrenujemy, przygotujemy do tego. A czy to będziemy jeździć w tereny, czy zawody? Najważniejsze jest dla konia życie, takim, jakim powinien żyć koń. No, ale często o tym zapominamy, co jest bardzo przykre.